Witajcie, witajcie. Dzisiaj oprócz zwykłych rozpakowań e, przesyłek zawierających bulion czy monety, e, będziemy mieli pewien test e, sprzętu, który został nadesłany e, do nas na kanał. Zostańcie ze mną, zobaczmy, co to jest, co to jest. Zapraszam was serdecznie. No i startujemy, startujemy, startujemy pierwszą przesyłkę. E, tu parę, parę przesyłeczek będzie e, no, zakupionych, zakupionych przez, przez Facebook od ludzi, którzy wystawiają swoje rzeczy. No, czy zachęcić was do tego rodzaju zakupów? No nie wiem, bo zdania są podzielone i dużo rzeczy, e, ostrożnie, ostrożnie. Dużo rzeczy wskazuje na to, że no i, i, i tak naprawdę świadectwa kupujących, że no, trze- trzeba uważać, bo dużo jest oszukaństw i jakichś takich e, monet też zdarza się e, podrobionych. E, zobaczmy, co tu mamy. Dobrze zapakowane, co już świadczy, że, e, że nie będziemy mieli tu pod, podpierduchy według mnie. Zobaczmy. O, widzę, że jest... O, tak. Mamy dwie pandy. Pandy pierwsze u mnie w staku. Jest dużo zwolenników. Kolega wystawił to dosyć w dobrej cenie, więc chciałem je zobaczyć, jak one wyglądają. Kto wie, może zacznę to zbierać. Mamy dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty drugi już nie, niebawem będzie rozsyłany i dwa tysiące piętnasty, z tego co wiem, jeden z bardziej popularnych, najwięcej tego jest gdzieś chyba u nas na naszym gruncie. Ładne miśki. Ciekawe, co, co, co moje dzieciaki na, na ten temat, ale to przekonamy się później. I jeszcze tutaj mamy taką monetkę jak Wombat, pierwsza z serii Peret Mint. Wydanie, będzie z tego seria. Kapsle są tylko takie po, porysowane. A może to nowe światło? A, ładnie się błyszczy, powiem wam. Zobaczcie. Elegancko. Nowe światło jest... E, może lepsza jakość. To powiedzcie mi, powiedzcie mi na koniec, e, czy jest lepiej ogólnie, czy lepiej to widać, co wam prezentuję. O, zobaczcie, somalijski słoń, ale z Privy markiem. No i wilkołak. Sprawdźmy, czy nie ma jakiegoś jakiegoś yy, błędu menniczego, że się tak wyrażę, coś tutaj po tej stronie. Nie wiem, czy widzicie. O, kreseczka. No, lepsze światło, ale też i wszystko widać na czarnych rękawiczkach, jak się coś przycina. Um, No, od tego jegomościa sobie otworzymy. Chcę zobaczyć ten, ten, ten preview. Wczoraj widziałem, że dwuuncjówki wyszły. Tu tygrys, rok tygrysa. A, a tutaj mamy, widzicie, już na rancie yy, pewien problem. No, nic nie zrobimy z tym. Nic z tym nie zrobimy. Tutaj niby czysto, jakaś kaszka na lustrze, ale wiadomo, bulion, bulion, chociaż ten już z większą premią. Nic, w miarę, w miarę dobry stan tego wilkołaka, a, ale czy możemy powiedzieć, że to w jakiś tam sposób nam to gratyfikuje? No nie, no. Okej. A, już wiem, co to jest. Pierwszy raz na, na tym kanale. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, niektórzy z was zapewne nie wiedzą, ale Rosja ma swoją bulionówkę i to nie taką bulionówkę e, uważaną za to, nie, to jest bulion. E, zobaczcie, trzydzieści jeden i jedna dziesiąta grama, e, Rosyjska Federacja, e, Bank Rosji, trzy ruble i to jest moneta z dwa tysiące osiemnastego roku. No ich, ich ten e, orzeł dwugłowy. I tutaj mamy, tutaj mamy świętego Jerzego Zwycięski s, s, symbol, e, bo widziałem, że na kopiejkach też to wychodziło normalnie na monetach obiegowych. E, ten wizerunek zaczął w, w, być znacznie wcze-, wcześniej wybijany, ale z, z tym orłem i w takim układzie od dwa tysiące szesnastego roku. Um, I powiem wam, że pokażę wam szesnastego roku, to jest pierwsza, bo już udało mi się znaleźć ją w Stanach jako pierwsza. No nakłady, nakłady dosyć niskie, małe. Gdzieś chciałem wyszukać dwa tysiące dwudziesty pierwszy, niestety nigdzie nie, nie widzę, ale wiem, że zostało wydane. Naprawdę to światło, nie wiem, dziwnie wskazuje, jakby ona była zma-, zmatowiona, ale tak bez światła. A, tak bez światła. Zobaczcie. No jest, jest lepiej, nie? Okej. Dobra, włączymy. Bar-, bardzo fajna sprawa. Jeżeli macie ją w ręku, to rzeczywiście, e, no, zaczyna się wtedy podobać. E, gdzieś tam, zobaczcie, bardzo prosta, prosty wizerunek, e, e, taki minim-, minimalistyczny, ale na pewno ma coś w sobie.
Trochę się uspieszymy. A, a tutaj y, przesyłka od y, kolegów, można powiedzieć, bo było zamówienie zbiorcze na y, pięćdziesięciofrankówkę. Pozdrawiam, pozdrawiam Was serdecznie. Udało się kupić no, czy większą ilość, no, do podziału na trzech. Tutaj mamy jakąś gazetę, ale gazeta chyba jest nie francuska. Coś nie umiem się do, do, doczytywać. O, zobaczmy, ile tego jest. O, zobaczcie. Piękna sprawa. Cena, cena y, jest tego dosyć dobra. Z tego co pamiętam, niecałe chyba sto, sto dziesięć złotych wyszło z przesyłką. Y, Stany no, zadowalające. Swoje towarzy. Coś pięknego. Pokazywałem Wam wcześniej z kolei ze Stanów Zjednoczonych, to ściągałem to piętnaście sztuk jest z Francji. Okej. Okay. Okej, słuchajcie, yy, ostatnia paczka i to z tym sprzętem. Sprzęt został nadesłany przez yy, firmę, która yy, robi zjeżdżalnie, jak zobaczycie, dość yy, profesjonalnie, oczywiście manufaktura yy, magneticslide, czyli zjeżdżalnie oparte na magnet, magnes, magnesach neodymowych, dzięki którymi możemy w krótkim czasie sprawdzić, e, czy bulion, moneta e, jest, jest monetą prawdziwą ze srebra, czy to jakaś jest podpierducha. Ok. Pozwólcie, że, że, ten, że to rozpakuję, rozłożę e, i wrócimy do tematu. Pierwsza, chociaż pierw, pierwsze pudełeczko zobaczmy, bo już mamy tutaj. Może nie trzeba tego tak robić. O, co my tu mamy? O, bulion, kangurek. O, dziękuję bardzo w takim razie. Dzięki, dzięki, bardzo miły ten Pocket Silver Slide, magnetic slide kropka com. Tak to wygląda.
Mamy też tutaj kartkę jakąś. Zobaczmy. Oho. To zdejmę. Awesome Project. Paczka wygląda na niepozorną, ale w środku znajdziesz zjeżdżalnię. Dzieci będą miały ciężko na nich zjechać, ale twoje srebrne maleństwa na pewno się ucieszą. Mm, no, trafiłeś w punkt, kolego. Nasze zjeżdżalnie są zrobione z bardzo silnych magnesów neodymowych. Dzięki temu po ich rozłożeniu nie tylko od razu wykryjesz monety typowo metalowe, a również te niemagnetyczne. Jak dobrze poszukasz, w paczce znajdziesz również srebrnego kangura. Czy to oryginał? My już wiemy, a ty? A, a ty, kolego. W takim razie mamy tutaj temat jak najbardziej pod znakiem zapytania. Kangur. Słuchajcie, rozłożę tutaj, bo mam, jak widzę, tu jeszcze są. Dostałem jeszcze takie zjeżdżalnie. Rozpakuję to, po, porozstawiam i wracamy do tematu. Dobrze, słuchajcie, tutaj mamy już rozpakowane, mamy żółty kolor zjeżdżalni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziewięć, na dziewięciu magnesach to jest.
Co?
A tu mamy też dziesiątkę, tu prawdopodobnie połowa tego, nie chcę zbliżać, bo naprawdę silne są te magnesy. A, no i co? Jak to wygląda? To mamy dopracowane na tyle wydruk trzy D drukarką, konkretnie sklejone, no nie znam się na takich wydrukach zbyt bardzo, ale no to widać, że jest coś konkretnego. Widywałem nieraz kolegów z for, czy, czy ktoś tam prezentował. No to była bardziej taka e, domowa robota, gdzie jest kawałek sklejki i przyklejone są te e, magnesy. Tutaj mamy to bardziej profesjonalnie i bardziej profesjonalnej zjeżdżalni nie widziałem. Jak to robimy? Tu mamy strzałkę. Ok. Tu, już, e, tu wstawiamy, blokujemy. Strzałka. Wstawiamy, blokujemy i mamy cały komplecik. E, sprawdźmy, sprawdźmy tego kangura. Mm, zaraz się do niego dobiorę jakoś. I zaraz Mniej więcej zniknąłem przez chwilę. Miałem też swojego kangura, chociaż nie przepadam za kangurami. Jakoś nie wiem, mimo że to Perth Mint, ale no niekoniecznie, nie podoba mi się. Jest taki zwykły, bardziej zwykły niż, nie wiem, chociaż bulion to bulion, ale mam też jedną sztukę. Więc tak, ten jest ode mnie, tego dostaliśmy. Już widzę, że jest różnica. Widzicie? No, wizualnie nawet. Tu do tego jeszcze wziąłem e, round, silver round, e, klasyczny. Zobaczcie też, że mamy Indiańca, e, już trochę e, blada twarz, punktowo, bizona. Mm, a tutaj mamy Krugerranda e, z uszlachetnieniem, z uszlachetnieniem, dość delikatna e, jest ta powłoka. Zobaczymy, czy jak puścimy, czy, czy coś się z tym wydarzy. Zobaczmy to, zobaczmy, czyli tak naprawdę mamy trzy monety, zakładam, spośród tych są ze srebra, a jeden jest fake. No na pewno ten, co dostałem, tak, <laughs> tak sobie ten, ale zobaczmy, jak to będzie działało. Um, ogólnie ta, te zjeżdżalnie służ, służą do, można powiedzieć, szybkiej weryfikacji. Czasami nie mamy jak zużyć różnych rzeczy. Mamy to, może nam się zło składamy to i, i mamy to w kieszeni. Czy to są targi jakieś, czy to są jakiegoś rodzaju, nie wiem, stoiska na szybko, czy do kogoś przyjeżdżamy i chcemy zweryfikować to, co nam ktoś sprzedaje. To jest dobra i poręczna rzecz. No oczywiście można, można klasycznie, do tego najczęściej suwmiareczka, tak jest, bierzemy, mierzymy, widzimy ile, co i jak. Do tego waga klasycznie zwykła, tak jest. No ale możemy nie mieć czegoś takiego, tak samo jak możemy nie mieć tej, w sumie tej zjeżdżalni, tak? Ja weryfikuję często też srebro przy pomocy cieczy chromowej.
To jest, najczęściej używam tego przy zakupie jakiejś tam partii z złomu. Tutaj musicie wiedzieć, że jeżeli po, zakropicie e, gdzieś na monetę i, i zobaczycie, no tak, tak naprawdę e, zmienia to kolor. Mamy tutaj taki jakby żółty jasny, nie wiem, czy tu widzicie, nie będę, nie będę zakrapiał. Im więcej srebra jest na monecie, w monecie, tym ten kolor tej kropki, kropli robi się bardziej czerwony. I jest jedna rzecz, o której musicie wiedzieć, że jeżeli zrobicie to na jakimś bulionie, bulionie premium, no to ten ślad pozostanie, zostanie, no zostanie plama wyżarta, bo tak naprawdę to jest kwas. Więc yy, dobra sprawa, sto procent potwierdza, ale yy, to nie chodzi o monety, tego bym nie stosował, wiecie. Okej, no to są takie rzeczy, które, które często używam, żeby zweryfikować. Tego nie miałem. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to zjeżdża. Może wybierzmy sobie jakąś zjeżdżalnię dłuższą, weźmiemy, weźmiemy na tapetę. Przesuwamy te monetki. Okej. I dwa kangury. Dwa kangury. Jak, jak myślicie? Który to, to jest fake, a który to jest oryginał? No, dwa tysiące szesnasty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak? dwudziesty pierwszy. Ok. Pozwolę sobie zrzucić. Uuu, powolutku, powolutku zjeżdża. Ale ta zjeżdża jeszcze wolniej. Ok. Zróbmy w ten sposób. Przygotowałem się. Mamy tutaj stoper sportowy. Zróbmy w ten sposób. Jeszcze zobaczymy, jak zjedzie, zjedzie nam Krugerrand. Ale sprawdźmy tą bardzo delikatną powłokę, czy się to porysuje. Jedzie, jedzie pan, pan Kruger. Paul Kruger. Hop. Porysowało się to nam? O nie. Nie jest porysowane. Okej. Okay. Martwiłem się o to, że zostaną jakieś ślady, ale rzeczywiście to jest taka powłoka, gdzie mocniej nawet ryśniesz czymś i bardzo widać, jest dobrze. Więc to jest delikatna sprawa. Jak bizon będzie zjeżdżał.
Ok. Jeszcze wrzucę na, na ruszt Herkulesa. Oczywiście jest tam mniej srebra w srebrze. Próba jest niższa niż dziewięć dziewięć dziewięć, ale też zjeżdża powoli. Dobra, no to zróbmy test. Mamy pierwsza, to będzie e, Kangur dwa tysiące dwadzieścia jeden, e, druga, e, niech to będzie Kruger, Bison i czwarta e, Herkules, piąta Kangur dwa tysiące szesnaście. Ja wiem już i wy wiecie prawdopodobnie, co, kto, co, co jest tutaj fejkiem. No ale chcę zmierzyć czas i zobaczyć, jak to, jak to odstaje od normy. Rzućmy na, na ruszt dwa tysiące dwadzieścia jeden. Uwaga. Zacznijmy od tej krawędzi. Falstart. Poczekajcie, muszę to zresetować. Jeszcze raz. Zacznijmy od tej krawędzi, albo tak, żeby zachować. Ok, start. Jedzie, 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 jedzie. Ok, siedem sekund osiemnaście. siedem, osiemnaście. Wrzucamy na ruszt Krugerranda. Ok. Start.
sześć czterdzieści siedem. No wiadomo, to nie jest wszystko. czterdzieści siedem. Miarodajne, nie robimy tego w, w jakichś takich w takich jakichś, rzeczywiście to wszystko jest na, na potrzeby filmu. Na potrzeby filmu. Bizon też jest, wszystko ma znaczenie tutaj. E, jak zostanie puszczone, czy to leci bardziej po obrzeżach, inne tarcie. siedem dwadzieścia osiem Herkules sześć zero dwa. No, nie jest to czyste, tak jak wam mówiłem. dziewięćdziesiąt albo dziewięć dwa pięć. I teraz rzucamy y, tą szesnastkę. Dobra, wyrezerwowałem. Specyficzny to jest zegarek. Um, I sprawdźmy, sprawdźmy. trzy czterdzieści trzy. trzy. Wynik trzy czterdzieści trzy, czyli o połowę szybciej, e, szybciej zostało to, no zjechało, jednym słowem. I rzućmy okiem jeszcze, jak jesteśmy. O. Tak to wygląda. Szesnastka. Powiem szczerze, że e, na pierwszy rzut oka e, podobna, ale zobaczcie, tutaj nawet parametry w ręku widać, że jest mniejsza. Co do wagi, rzućmy ją też na wagę.
Szesnastka. dwadzieścia cztery i dwa. trzydzieści jeden i dwa. No właśnie. Więc to fake jest pełną gębą, jednym słowem. Panie Chińczyku, nie postarałeś się pan. Eee, bardzo fajna sprawa, naprawdę. W kieszeń można wsadzić. Super. Super. Eee, jaka cena? Jaka cena? Wiecie co? Eee, no nie, nie, nie kojarzę konkretnie, nie sprawdziłem, ale nie jest to tani gips. Coś koło dwieście złotych, może więcej. Eee, no ale jest jakość, tak? Jest jakość. Eee, ponoć te magnesy neodymowe idą w górę. Sprawdźcie stronę magnetic slide kropka com. Będziecie mieli na dole link do tego sklepu. Ja Was ze swojej strony serdecznie zapraszam i polecam. No, może akurat uznacie, że jest, będzie to Wam po-, pomocne. Trochę się pobawiliśmy. To, że, że ten Krugerrand cały nie jest, nie ten, nie, nie porysował się, no to też świadczy, że nie jest to, nie jest to, miałem obawy ogólnie, ale chciałem spróbować. Jest to delikatna rzecz, o może i tak. No to co, dzisiaj nie było tego dużo, mieliśmy ciekawą rzecz. Zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczyska. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu coś jeszcze Wam wrzucę na YouTube. Trzymajcie się, Sqosh Stuff.